Witam, panie starosto. Chciałem się dowiedzieć, jaki jest sens wiercenia drogi po odbiorze za nasze publiczne pieniądze. Gdzie byliście, kiedy był odbiór budowy? Niech pan wyjaśni, gdzie byliście, jak był odbiór budowy? Kto odbierał budowę?
Tam chłopaki są w razie czego zabezpieczenia jest. To pojedziemy?
O, pan starosta będzie nową drogę wiercił. Zobaczcie. Nie zrobił tego na etapie odbioru, będzie robił teraz. Za nasze publiczne pieniądze.
A gdzie zaczynamy? Gdzie zaczynamy?
Tam na prostej zrobimy. Tak, tak, żeby nie było zagrożenia ruchu.
Andrzej, zadzwoń tutaj. No to co? No my tam przejdziemy sobie.
Bo tam już ktoś jest, czy mam tam się zatrzymać zaraz do
Proszę cię, panie, jeszcze raz.
Ja zadzwonię tam do chłopaków.
Wszystko za nasze publiczne pieniądze, nie? My będziemy płacić za wasze kabarety. Panie Krzysztofie, jak to jest, że parę miesięcy po odbiorze drogi wywiercicie drogę, świeżą drogę? Gdzie pan był, jak trzeba było to robić przy odbiorze? No niech pan odpowie, no może pan odpowie, czy tak będzie pan szastał publicznymi pieniędzmi? Co?
Gdzie jesteś, Paweł?
O co tu chodzi? Może pan wyjaśnić komuś? Pan starosta ignoruje wszystkich. Panie Krzysztofie, może się pan obudzi, co? Ktoś panu zadaje pytania, dostanie pan zapytanie z ustawy o dostępie do informacji publicznej. Dlaczego pan takie cyrki w powiecie robi? O, to jest właśnie pan starosta, widzicie? To jest polityczny kabarecik za publiczne pieniądze. No to sobie tam podjedziemy. Zobaczcie, laboratorium. Oni teraz, 3 miesiące po odebraniu drogi, która została zrobiona jak najszybciej w powiecie, robią, moi drodzy, dzień dobry, odwierty drogowe.
To może to jest wojna, może to jest wojna firm lokalnych, które chcą przejąć rynek, mieć monopol na drogi. Co, panie starosto? Może tutaj prokuratura się tą sprawą powinna zainteresować. Pan starosta milczy. No to my sobie też podjedziemy. Już, Myszko, już. O. Pan starosta milczy. Zobaczcie, pan starosta robi sobie prywatny folwark sobie zrobił z Jeleniej Góry, z powiatu i wierci drogi. Obudził się. Zobaczcie. Już, misiaczku, poczekaj, bo podjedziemy. Zobaczymy, jak pan starosta wierci nową drogę. Tak? Wiercimy nowe drogi. To są, kurde, fachowcy za milionowe pieniądze. Proszę państwa, powstaje pytanie, czy mamy tutaj do czynienia z jakąś sprawą, którą związaną z monopolem chyba firm, które nie są zadowolone, moi drodzy, że jakieś inne firmy może weszły na rynek i przejmują. Zobaczcie, ta droga, która tutaj została oddana w Podgórzynie, każdy tutaj jeździ i widzi, miała termin, był termin do końca grudnia. Zobaczcie, jest wrzesień. Droga 2 miesiące temu jest oddana, a oni, moi drodzy, robią w tej chwili odwiert. Odwiert w drodze po odebraniu, gdzie firma zwróciła uwagę, zobaczcie, tutaj jest nowa droga zrobiona, gdzie firma zwróciła uwagę, że w sytuacji, kiedy będzie, moi drodzy, ruszona droga, starostwo traci w tych odcinkach gwarancję. To jest naprawdę kabaret nad kabarety. Także zobaczcie, co oni wyprawiają. Zobaczcie, osobiście pan starosta nadzoruje. Pan starosta, który... No, tu są bardzo ciekawe rzeczy. Ciekawe rzeczy. No to my sobie tutaj pokręcimy. Pan starosta za publiczne pieniądze, zobaczcie, za publiczne pieniądze pan starosta takie kabarety robi.
Ekspertyzy, analizy, pierw płaci, a teraz będą sobie wiercili. Zobaczcie. O, przyjechali, będą wiercili drogę. To jest wszystko za publiczne pieniądze, moi drodzy. Zobaczcie, droga dopiero co zrobiona, świeża droga, szybko zrobiona, już będzie rozwiercona, bo pan starosta podejrzewa, że ktoś go oszukał. Wszystko za publiczną kasę, moi drodzy. Wszystko za wasze. Pamiętajcie, procesy sądowe, które pan starosta, jeżeli firma wygra ze starostwem, z powiatem w sądzie, za parę lat tam Krzysztof Wiśniewski już nie będzie, moi drodzy, starostą, bo jemu się wydaje, że on jest wieczny i nieruszalny, to pamiętajcie, nie on zapłaci ze swojego majątku za odszkodowania, tylko zapłaci powiat, czyli zapłacą podatnicy. Tak, moi drodzy, w naszym powiecie rządzi się pan starosta Krzysztof Wiśniewski, on myśli, że on już jest pan i władca. Pan i władca, zobaczcie. Sobie jeździ służbowym samochodzikiem, a reszta dróg w powiecie, moi drodzy, dziury, jak nie wiadomo co. Zobaczcie i nową drogę. Jedziemy, nakręcimy, jak wiercą nową drogę. Pojedziemy i nakręcimy, jak oni wiercą nową drogę. O, i pan starosta sobie kółeczka kręci służbowym samochodem. Za nasze publiczne pieniądze. Pamiętajcie, że wszystko jest za publiczne pieniądze. Im się po prostu w głowach poprzewracało. O, pan starosta, widzieliście. O, i tu już wraca, kółeczko sobie zrobił. Pan starosta sobie kółeczko zrobił. I pan starosta teraz sobie jedzie i będzie wiercił nową drogę, moi drodzy. Nową drogę. I to znaczy, że będzie utrata gwarancji. Utrata gwarancji. Rozumiecie? Pan starosta, ja rozumiem, że to by zrobił jeszcze w sytuacji, kiedy moi drodzy, o, zobaczcie. Zobaczcie. Powiat karkonoski. Powiat karkonoski. Zobaczcie. Zobaczcie, będą wiercić nową drogę. Nową drogę będą wiercić. Czy oni są normalni? Odebrali, zapłacili, a teraz będą wiercić nową drogę.
Przepraszam najmocniej. Przepraszam, bo... Nie, to, nie to. O. Zobaczcie, moi drodzy, co tu się wyprawia w tym naszym mieście za publiczne pieniądze. Tutaj Centralne Biuro Antykorupcyjne i CBŚ powinno wejść, moi drodzy, sprawdzić w ogóle te przetargi jeleniogórskie, tych wszystkich przetargów na te robienie dróg, moi drodzy, bo to jest naprawdę jedna wielka kpina. Tu w mojej ocenie mamy do czynienia z wojną firm, które chcą mieć monopol na drogi. No, ma być drogo, bo ma być drogo. Jak jest im większy miś, to jak z tego kabaretu Barei, wiecie, o co chodzi. Im większy miś, tym większe biznesy. Więc tutaj CBA, jak i zarówno CBŚ powinno dokonać sprawdzenia tego wszystkiego i, moi drodzy, ustalić tak naprawdę stan faktyczny. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Kto za tym stoi? Jakim firmom na tym zależy, żeby robić to, co oni moi robią. Moi drodzy robią. Widzieliście? Nowa droga, nowa droga, całkowicie nowa droga, dopiero co zrobiona, gdzie pan starosta się chwalił, jaka piękna, wspaniała droga została zrobiona. Dzisiaj jest wiercona, bo panu staroście coś nie pasuje. Znowu dziesiątki tysięcy złotych na odwierty za nasze. Nie, bo to Krzysztof Wiśniewski nie płaci ze swoich pieniędzy za nasze, czyli mieszkańcy. Wy się zastanówcie, kogo wy wybieracie. Co wy robicie, co się w tym mieście Jelenia Góra dzieje i w tym całym w ogóle powiecie. Pozdrawiam serdecznie.